Hejka, witajcie! Dzisiaj pokażę Wam moją kolekcję M L P, więc zapraszam. Tak wygląda moja kolekcja. Kucyków jest obecnie pięćdziesiąt trzy kucyki, a na, a na tej półce brakują dwa kucyki, bo są takie duże. A tak sobie zapytać się, no to tutaj masz pełno miejsca, nie? Ale tutaj już coś stoi, no więc no. Tak wygląda, tutaj są jeszcze opakowania. Od Sunset i od L P S-u, więc zaczynamy chyba od tyłu. Tak więc. Tak więc, najpierw mamy królową podmieńców Queen Chrysalis, potem są... Y, potem jest Twilight Sparkle, znowu Twilight, znowu Twilight, Rarity, Applejack z Cutie Mark Magic oraz chyba z Rainbow Power. Taka Pinkie, która rusza kopytami, taka Pinkie z Cutie Mark Magic. Ym. Aha, Queen Chrysalis jest podróbką i Rainbow Dash obok Sunset też jest podróbką. Potem jest Sunset z Cutie Mark Magic i Layla. Aha, Sunset, Shimmer i Lyra, moje ulubione kucyki. Z tyłu jest Rarity, Luna oraz Pinkie i dwie takie yy, no ten yy, Applejack oraz Rarity. Yy, tutaj mamy księżniczkę Celestię, drugą księżniczkę Celestię, Nightmare Moon, Cadence czy tam Cadence, nie wiem. Ym, Shining Armor, Twilight, dwie Twilight, to takie same. Rainbow Dash, Fluttershy, dwie Fluttershy. Yy, yy, ta. Yy, yy, jak ona się nazywała? Yy, to jest Starlight Glimmer. Trixie Lunamon, Sunset Shimmer, D J, coś tam, Apple Bloom i Discord. Tutaj są blind bagi, mam pięć blind bagów. Ten ochroniarz czy jakoś tak, jakiś taki. Potem jest Gem. Tak, to jest Gem. To jest Gem. To jest Gem. Ja wiem, jest piękny. Rarity oraz Pinkie i potem są takie małe, dwa z Revivy. Potem są te takie, no na przykład jest ta grupa i ten. A tutaj są moje customy i te customy to jest podróbka, obok nich stoi ta kamientowa podróbka.
A więc tak, teraz dodatki. Trzymam je w takim okropnym opakowaniu, ale przydaje się. Z Hanną Montaną. Nie wiem dlaczego <laughs> akurat z nią, ale dostałam od przyjaciółki, ale przydaje się. <laughs> Tak. Z tyłu wygląda tak. Jeszcze gorzej ta twarz. Boże. W środku wygląda to tak. Wy tego nie widzicie. O tak. No i są tutaj różne dodatki, są jakieś kiecki. Są tutaj na przykład karty od blind bagów. Są jeszcze takie kucyki, które nie są w ogóle od My Little Pony. No. Tutaj jest więcej takich dodatków. To nie są wszystkie takie większe, tylko takie niektóre, które się nie zmieściły. Pociąg, butik Rarity i ta szkoła. Tak. Tak więc to już wszystko. Więc pa pa!